Premier Donald Tusk kilkadziesiąt minut temu potwierdził, że na wniosek strony amerykańskiej w takim łączeniu wideo dzisiaj z Donaldem Trumpem ze strony polskiej wziął udział prezydent Karol Nawrocki, a nie szef rządu. Czy to jest jakiś znak głębszego tąpnięcia i głębszych problemów rządu z relacją amerykańską? Pytam pana no, głównie w kontekście oczywiście gospodarki, finansów.
Nie, absolutnie, absolutnie nie. Nasze relacje gospodarcze ze Stanami Zjednoczonymi są bardzo, bardzo dobre. Jesteśmy istotnym importerem chociażby amerykańskiego sprzętu wojskowego. Ja będąc niedawno w Waszyngtonie spotykałem się z moim amerykańskim odpowiednikiem, panem Scottem Bessentem. Dosłownie kilka dni temu z kolei w Warszawie spotkaliśmy się z odpowiadającą w administracji Trumpa za małe i średnie spółki panią sekretarz Loeffler, czyli też z członkiem gabinetu pana prezydenta Trumpa. Więc te nasze relacje gospodarcze są, myślę, bardzo dobre. Rozmawiamy oczywiście również o zakupach amerykańskiej energii, amerykańskiego gazu. Nam zależy na tym, aby z tym naszym najbliższym sojusznikiem, jakim są Stany Zjednoczone, te relacje gospodarcze, relacje handlowe były bardzo dobre.
Rozumiem, że w tych spotkaniach nie usłyszał pan ani jednego, nie wiem, krytycznego czy gorzkiego słowa na temat stanu naszego państwa, demokracji, rządów.
Nie, co więcej, w trakcie spotkania z panem Scottem Bessentem, czyli w amerykańskiej administracji takim ministrem finansów, ministrem skarbu, bardzo wiele ciepłych, dobrych słów na temat polskiej gospodarki, na temat tego wzrostu gospodarczego, który udaje nam się uzyskać. Zresztą dzisiaj również tego bardzo wyraźne potwierdzenie, polska gospodarka jest najszybciej rosnącą w Unii Europejskiej i nasi amerykańscy partnerzy to jak najbardziej dostrzegają i dostrzegają też tę naszą stabilność zarówno gospodarczą, jak i to, że chcemy budować bezpieczeństwo w Europie. Traktujemy bezpieczeństwo Europy, Polski oczywiście na pierwszym miejscu, bardzo, bardzo poważnie. Wydajemy niemal 5% naszego PKB na obronę. No i również namawiamy naszych europejskich sojuszników do tego, aby również zwiększali nakłady na bezpieczeństwo.
Panie ministrze, w piątek spotkanie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem na Alasce. Zapytam trochę z innej beczki. Czy mamy jakieś raporty, analizy, szacunki, które pokazywałyby, jak ewentualny koniec wojny, zawieszenie choćby broni wpłynęłoby na polską gospodarkę, na ceny w sklepach czy ceny paliw? Czy to byłby też taki impuls dobry dla gospodarki? A jeśli tak, to na jaką skalę?
Z całą pewnością koniec wojny byłby z punktu widzenia polskiej gospodarki czymś bardzo pozytywnym. Wiemy, że część inwestorów zagranicznych no, zwleka z decyzjami o ulokowaniu nowych inwestycji w Polsce, no właśnie z uwagi na trwający konflikt.
Że zbyt blisko naszych granic, tak?
Tak, no jest coś, co na rynku analitycy nazywają premią za ryzyko, czyli chociażby trochę wyższym oprocentowaniem polskich obligacji skarbowych, które jest związane właśnie z tym, że ta wojna Brutalna rosyjska agresja na Ukrainie wciąż trwa, więc takie zakończenie działań wojennych byłoby z punktu widzenia gospodarki z całą pewnością korzystne.